Nauczanie domowe. Piątek, 24 tydzień zwykły. Psalm 17, wersety 1, 6 do 8 oraz 15. Tytuł: Nasycić się widokiem. Rozważ, Panie, moją słuszną sprawę. Usłysz me wołanie. Wysłuchaj modlitwy moich warg nieobłudnych. Wołam do Ciebie, bo Ty mnie, Boże, wysłuchasz. Nakłoń ku mnie swe ucho, usłysz moje słowo. Okaż przedziwne miłosierdzie Twoje, Zbawco tych, którzy się chronią przed wrogiem pod Twoją prawicę. Strzeż mnie jak źrenicy oka, ukryj mnie w cieniu Twych skrzydeł, a ja w sprawiedliwości ujrzę Twe oblicze. Ze snu powstając, nasycę się Twoim widokiem.
Chciałem skupić się na ostatnim wersecie tego psalmu, 15, który mówi o przebudzeniu. I psalmista stwierdza, powstając ze snu, nasycę się Twoim widokiem. Ważny jest kontekst. Cały psalm nosi tytuł Błaganie o wyzwolenie od wrogów. Wyobraźmy więc sobie taką sytuację. Jest zagrożenie. To zagrożenie dotyczy podstępów innych ludzi, dotyczy zakusów tych, którzy by chcieli pozbawić życia wypowiadającego te słowa. Powstaje więc pewna obawa, lęki. Psalmista zwraca się do Boga, woła, prosi. Czuć tutaj takie niebezpieczeństwo, które pobrzmiewa w tych wszystkich słowach wypowiadanych przez psalmistę. Widać, że jest to trudność, widać, że jest tam zmaganie. I w takiej trudnej sytuacji pojawia się właśnie to przekonanie, że następny dzień, wtedy kiedy psalmista otworzy oczy, będzie nowa rzeczywistość, nowe doświadczenie, nowy dzień, nowy świt, nowy poranek, nowe możliwości. To niesamowite, że ten, który modlitwę zanosi pewnie do późna w nocy, kładąc się spać, kładzie się z taką nadzieją, kładzie się z taką pewnością.
I gdy przyjrzymy się, o co chodzi, gdy zobaczymy, czego dotyczy ta właśnie nadzieja, to przekonanie, okaże się, że żyjący w zagrożeniu człowiek, mający takie serce naprawdę zatroskane o swój los, o swoje życie, o swoje bezpieczeństwo, zauważa, że gdy otworzy oczy, zobaczy Boga. Co więcej, że to zobaczenie nasyci jego serce, nasyci jego ducha, wypełni go. Jaka jest treść tego oglądania, jaka jest treść wypełniająca otwierające się oczy porankiem? Zachwyt, wypełnienie, szczęście, euforia, zaspokojenie. To niesamowite, że właśnie psalmista tak to przeżywa i z takim przekonaniem kładzie się spać. Z takim przekonaniem w sercu, że to się właśnie stanie. I kiedy pójdziemy do tych treści, okaże się, jak ważne jest to stwierdzenie, jak ważne jest to oczekiwanie i jak ważna jest ta prawda. Bo kiedy otwieramy oczy na Boga, kiedy adorujemy Boga, kiedy jesteśmy gotowi dostrzec, jaki On jest, wtedy nasze serce przenikają te właśnie doświadczenia, przeżycia i stany. Bo przecież kiedy zachwycimy się Bogiem, zmienia się nasze nastawienie do rzeczywistości, do świata, nawet tego zagrażającego nam samym, czy świata próbującego nas uderzać, czy zaniepokoić, czy nawet zaatakować. Zachwyt, który nosimy w sercu, jest swego rodzaju buforem, jest swego rodzaju odgrodzeniem, jest swojego rodzaju poczuciem, że przecież ten Bóg, którego teraz dostrzegam, zajmie się tą sytuacją, że ten Bóg nie pozwoli, żeby stała mi się krzywda. Zachwyt odrywa moje oczy od bieżących jakichś kłopotów, trosk, zagrożeń, niepewności, obaw. Zachwyt powoduje, że ja inaczej funkcjonuję. Kiedy patrzymy na Boga, kiedy dostrzegamy Go, przeżywamy szczęście.
Nawet w trudnych sytuacjach, które wcześniej wypowiada psalmista, wymienia je, ja przeżywam szczęście, bo jestem przy Bogu. Bo przecież o to chodzi, o to walczy ludzkie serce, żeby być przy Bogu, żeby nic nie oddzieliło nas od Niego. A tu dokonuje się to piękne spotkanie, które powoduje, że serce inaczej bije, że serce inaczej żyje. Kiedy patrzymy na Boga, pojawia się euforia. Pojawia się taka pewność, że przecież z Bogiem wszystko mogę, że przecież ten Bóg jest dużo silniejszy od wszystkich, którzy na mnie nastają, od wszystkich, którzy mają przeciw mnie jakieś zgubne plany. Takie otwarcie oczu powoduje, jak psalmista sugeruje, wypełnienie. Że ja jestem wypełniony tą Bożą obecnością, że moje myśli zostaną uporządkowane, moje serce zostaje pocieszone, moja wola zostaje wzmocniona, moje siły są zregenerowane. Jestem nasycony świętością, wielkością, wspaniałością, mocą Boga. A to powoduje, że tak można by też określić, moje serce jest zaspokojone. Ja jestem usatysfakcjonowany. Ja jestem pełen. To zaspokojenie powoduje, że zostaję postawiony w innej sytuacji duchowej. Ta sytuacja po prostu się we mnie zmienia. I zmienia się też na zewnątrz, ponieważ ja inaczej zaczynam myśleć, inaczej zaczynam działać. Nasycenie Bogiem poprzez to, że ja Go dostrzegam, poprzez to, że ja przyjmuję to, co Bóg we mnie robi, we mnie zmienia, we mnie kształtuje, powoduje naprawdę inne życie. Dzisiaj otworzyłeś oczy. Niech ten dzień będzie nasyceniem Bożą obecnością, pomimo trudności, abyś naprawdę inaczej myślał, inaczej działał i inaczej żył. Niech Ci w tym błogosławi ten, który nasyca, Ojciec, Syn i Duch Święty.